Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dzisiaj przychodzę z takimi bardzo małymi zakupami actionowymi. Kupiłam papier, kolekcję papierów i takie papiery bazowe. I tak się zastanawiam, czy to są jakieś nowości. Wcześniej ich nie widziałam i po prostu no super mi się one spodobały. Typowo dziecięce. I teraz tak, może zacznijmy od tego bloczka Cardstock Luxury. Były takie papiery, które były na przykład czarne albo takie perłowe, złotawe, ale powiem szczerze, te mi się mega podobają. Mm, mamy tutaj, nie wiem, dziesięć dwanaście tych kolorów chyba. dwanaście. E, są takie bardzo soczyste. Mm, ja tak niekoniecznie używam takie papiery jako bazy, ale pomyślałam, jako taka pierwsza warstwa e, na kartce. Może być bardzo fajna. E, mamy różową, niebieski, różowy papier, niebieski, żółty. No to jest po prostu takie żółte jajeczko typowe. Pomarańcze. Co mamy tu jeszcze? Zieleń. To taka trawiasta. Ciężko powiedzieć, że to jest trawiasta, ale zobaczcie, te dwa super wyglądają. Bardzo fajnie to może się nadawać na Wielkanoc. I tu jest taka czerwień a la bordeaux. I tutaj się zaczynają pastelowe kolorki. Jakiś różowy, niebieski. Co tutaj jeszcze mamy? Ten róż tak naprawdę jest bardzo delikatny. Ja nie wiem, tutaj mi się chyba taki wydaje taki intensywny, nie wiem jak wy go tam widzicie. Tu jest taki kremowy, żółty, zielony i fioletowy. No powiem wam, mega fajne. I zobaczcie, tutaj kupiłam też tą kolekcję. Mam wrażenie, że one już były, ale nie wiem, chyba w Toruniu pojawiły się one pierwszy raz. I spójrzcie, tak jak już widzicie te dwa bloczki, jak one fajnie mogą ze sobą współgrać, te kolory tutaj, fiolety. No mega to jest. Ja bardzo lubię takie kolekcje, co prawda <laughs> nie używam ich aż tak często, ale lubię je mieć. To chyba większość osób tak, która w Actionie kupuje po prostu czasami dlatego, że lubimy mieć, a niekoniecznie używać. No dobra, ale w każdym razie pokażę Wam tą kolekcję, bo ja jestem nią zauroczona. Jest mega słodka, mega żywa. To nie jest blady, delikatny kolor, tylko po prostu żywy. Trochę mi się ona kojarzy z takimi kolekcjami Echo Parku. Przez te kolory i przez te, mm, przez te wzory właśnie. Nie wiem dlaczego, czy, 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 czy dobrze mówię. Może w Echo Parku wcale nie było takich kolorystycznie, tak, ale mam kilka kolekcji i, i tak jakoś pierwszy moment, jakbym sobie pomyślałam, że gdybym stworzyła z tego album, to trochę by mi mógł przypominać właśnie e, taki album stworzony z kolekcji Echo Parku.
Może nie będę pokazywała na wprost, tylko bokiem będę odsłaniała. No tutaj mamy jakiś taki papier, jakieś flamingi, tęcze, e, po prostu jakieś tam pff, e, gumy z automatu, no wszystko takie słodziakowe. Tutaj mamy dwa kolory, ten jest typowo taki pomarańcz. Czasami, wiecie co, fajnie jest mieć taki bloczek, bo mm, potrzebuję akurat jakiegoś żywego koloru, zrobić kartkę na zakończenie roku dla jakiegoś dzieciaczka, nie w pastelowych, delikatnych kolorach, tylko w żywych. Yy, I powiem szczerze, że nie ma tak bardzo dużo kolekcji, a nawet jeżeli są jakieś takie kolekcje papierów, to jest zawsze w jakiejś kolekcji kilka jaśniejszych papierów i nagle jakiś tam ciemniejszy, ale to jest jeden papier, a tu jest po prostu bloczek, gdzie tych kolorów jest całkiem sporo. Spójrzcie, jakie <laughs> fajne obrazki. Nie będę tutaj z moim angielskim, nie będę tego czytać, bo się trochę zbłaźnię, ale tutaj na przykład mm, mam tą maszynę do yy, gum do żucia i mam też taki stempel. Tylko nie wiem, gdzie ja go mam. O, teraz go wam pokażę. Widzicie? E, Z piątku trzynastego. Też jest taka maszyna, nie? Babeczki, cukierki. No super to wygląda. I bardzo, bardzo pasuje. Ale powiem szczerze, że zakochałam się w tym kolorze papieru, tej zieleni. Ja nie wiem, jak ona u was wygląda, ale dla mnie ona jest boska. Po prostu tak, tak piękna. Nie wiem, no super. I tu mamy takie karty jeszcze z obrazkami. Nie wiem, do czego to można wykorzystać, ale kreatywna osoba może coś wymyśli. I również tutaj mamy pełno takich właśnie obrazków w tych wszystkich soczystych kolorach, które się znajdują w tej kolekcji. I też zobaczcie, jest mm, donut. A tu jest na przykład y, kosmiczna, może być y, jakiś element dla chłopca, nie tylko dla dziewczynki. Never Stop Dreaming. Nie, no fajnie, fajnie, naprawdę żywa, wakacyjna jakaś taka może być, nie wiem, kartka, jakiś albumik dla dzieciaka. Super. Tak, jakoś tak niekoniecznie. Ten jest fajny, ten pomarańczowy, hmm, średnio, ale jest pomarańczowy. Co to tutaj mamy piękny żółty kolor. On jest chyba identyczny jak ten w ten zielony, tylko jest właśnie no, w no, inny kolor po prostu, tak, zwyczajnie. Ale tak samo ma kropeczki. Ten jest mega po prostu prześliczny, prześliczny. Cóż tu jeszcze mamy? Jakiś taki mm, turkusowy i potem z takimi drobnymi elementami. Fiolecik, różowe gwiazdeczki. Pomarańcz, ten już zdecydowanie bardziej mi się podoba. Tu mamy całkiem sporo napisów, y, oczywiście po angielsku, y, różne czcionki, y, różnego typu napisy w różnych, w każdym kolorze, który tutaj występuje. Super. Można z tego zrobić też fantastyczny jakiś layout taki dziecięcy. Bardzo fajny.
Bu. E, I tutaj taki właśnie urodzinowy z tymi banerkami. Też super. No i to jest ostatni arkusz turkusowy. E, I myślę właśnie, że ten bloczek na takie dodatkowe jakieś papiery mm, bardzo fajnie się może nadawać do tej kolekcji. Wiadomo, nie każdy arkusz papieru, ale jakaś część, chociażby ta pastelowa z tymi mocniejszymi kolorami, super. No właśnie, może mi napiszecie, czy to jest jakaś nowość, czy, czy, czy faktycznie one bywały w Actionie. W każdym razie w moim jest to nowość. E, I jeśli ktoś z Was robił już jakąś pracę, to może podeślijcie mi tutaj na YouTube jakiegoś linka, żebym mogła zobaczyć, jak, jak, co stworzyłyście i, e, i jak wygląda ta kolekcja tak już w użyciu, bo jestem bardzo ciekawa. Dobra, tyle chciałam Wam tylko powiedzieć e, i pokazać to, co kupiłam. E, jak coś stworzę, to Wam oczywiście pokażę. Do zobaczenia. Pa, pa.